Agata Młynarska w zeszłym tygodniu podzieliła się przerażającą informacją na temat swojego zdrowia. Przyszedł nagle, zwalił mnie z nóg. Na COVID jestem chora po raz pierwszy. I tak długo przetrwałam, pewnie dzięki szczepionkom. Dla pacjentów z chorobami autoimmunologicznymi na terapiach biologicznych jest niestety szczególnie niebezpieczny, poinformowała w mediach społecznościowych była gwiazda TVP. Na szczęście zatrwożeni fani mogą odetchnąć z ulgą. Najnowszy wpis Agaty nie pozostawia żadnych złudzeń. Jej stan jest stabilny. Majaczy w oddali testu prawie niewidoczna druga kreska. Po tygodniu wreszcie jest lepiej. Czyli z górki. Pełna nadziei przekazała informację pod wpisem na Facebooku. Udostępniła nawet kilka fotografii. Do tego gwiazda szczegółowo opisała swoje zmagania. Ponieważ Agata jest dość chorowita, cierpi na chorobę Leśniowskiego, Crohna, która atakuje układ pokarmowy, pozytywny wynik testu niezwłocznie wzbudził jej obawy. Okazuje się, że słusznie, ponieważ sytuacja przez długi czas była poważna. Było niefajnie przez pierwsze 4 dni, potworny ból głowy i całego człowieka. Non-stop siódme poty, zero sił. Brak węchu i smaku, kaszel, zatkane zatoki. Nie byłam w stanie czytać, trochę oglądałam jakieś seriale. Od piątku było lepiej. Wystawiłam głowę spod kołdry, wzięłam prysznic, umyłam głowę. I to był wyczyn, przekazała w kolejnej części najnowszego wpisu. Na szczęście, Młynarska wraca już do siebie. Spróbowała nawet poćwiczyć, co w tej sytuacji wydaje się niemałym wyczynem. Dziś poczułam przypływ odrobiny energii. Tej, która prowadzi mnie przez walkę z chorobami. To taki wewnętrzny mus, żeby jednak się nie poddawać. Pierwszy raz od wielu dni chwilę poćwiczyłam. Młynarska podkreśliła też, że dostaje bardzo wiele wiadomości od ludzi, a jej skrzynka jest wręcz zawalona ciepłymi słowami. To dla niej dodatkowa siła, za którą jest szczerze wdzięczna. Dziękuję wam ogromnie za wszystkie serdeczności, pytania o zdrowie, rady, z których korzystam i pomysły, jak sobie pomóc. Jesteście kochani, podkreśliła we wpisie. Choroba, która sprawia, że Agata szczególnie uważa na swoje zdrowie, to Leśniowski, Crohn. Atakuje układ pokarmowy, zwłaszcza jelita. Do tego Agata ma fibromialgię, schorzenie powodujące ból mięśni, stawów, kości i tkanek miękkich oraz zapalenie stawów kręgosłupa, tak zwany spondyloartropatia. Gwiazda jakiś czas temu żaliła się na swój los, opisując trudy życia z tak wieloma schorzeniami na Instagramie. Przestaję chodzić. Wyję z bólu stawów. Nie śpię. Od lat biorę sterydy. Mimo to wciąż staram się funkcjonować, pracuję. W tej trudnej sytuacji Agacie życzymy dużo zdrowia i szybkiego powrotu do pełni sił. Czytaj też, smutne wieści od Klaudii Dursi. Wyznała, z czym zmaga się na co dzień. Jarosław Kret i Agata Młynarska tworzyli parę idealną. Niewiarygodne, co ich podzieliło. Pilne wieści od Agaty Młynarskiej. To przede wszystkim zmieniłaby w TVP. Lista jest długa.